Hej, witam na kanale Małym Nakładem. Ja jestem Maciej i dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć, co przeczytałem w roku, kiedy odwołano mi Pyrkon. Zapraszam do oglądania. Ludzie, którzy mnie znają, wiedzą, że od lat jestem zafascynowany Pyrkonem. Kocham jego atmosferę, cieszą mnie spotkania z pisarzami książek, których czytam. Bardzo mi się podobają cosplaye, generalnie taka pozytywna atmosfera, w której każdy może czuć się dobrze. W tym roku jednak z powodu koronawirusa Pyrkon został najpierw przełożony, później odwołany. Ale jakoś sobie z tym poradziłem. Przeczytałem książkę, która pozwoliła mi poczuć atmosferę Pyrkonu. Mówię o reportażu Historie fandomowe Tomasza Pindla. Historie fandomowe są podzielone na trzy części. Ale może najpierw zacznę od powiedzenia, czym jest fandom. Fandom jest to ogół miłośników fantastyki. W pierwszej części książki autor pochyla się nad historią fandomu tak naprawdę. Jak to wyglądało w latach 70., 80., za komuny, kiedy tak naprawdę wszystko, co zachodnie, było zbanowane. Kiedy to nikt nie mógł praktycznie bez cenzury wydać niczego ciekawego. Były to czasy, kiedy największą gwiazdą był Lem i Zajdel, kiedy to jakieś partyzanckie zachodnie tłumaczenia były drukowane jak niczym ulotki Solidarności. Dla mnie było to bardzo ciekawe, ponieważ ja się już urodziłem po komunie, więc mogę sobie tylko wyobrazić i poczytać o tym, jak to kiedyś było. Niemniej jednak było to super. W książce przedstawiono moc anegdot z tamtych czasów, na przykład skąd brano papier, bo okazuje się, że były za komuny problemy z papierem, aby wydrukować jakieś opowiadania. W tej części również jest omówiona historia gazety Nowa Fantastyka, która ukazuje się do dzisiaj. Jest też historia Macieja Parowskiego, legendarnego redaktora, który odkrył m.in. Andrzeja Sapkowskiego. Jest to świetna, historyczna część książki. Środkowy rozdział poświęcony jest w zasadzie latom 90., kiedy to w Polsce nastała wolna amerykanka. Działacze, którzy byli gwiazdami fandomu w latach 80., przekształcili swoje pasje w pracę i tym sposobem powstały wydawnictwa, takie jak chociażby Supernowa, Mag, Rebis, Zysk i Spółka i tak dalej, i tak dalej. One działają do dzisiaj.
Rozdział ten jest poświęcony gwieździe Andrzeja Sapkowskiego, który w latach 90. wypłynął na szerokie wody i stał się naprawdę superbohaterem, jeżeli chodzi o literaturę fantastyczną. Trzecia część książki to już także o Sapkowskim, ale już bohaterze, powiedziałbym, na skalę międzynarodową. W tym rozdziale poruszano kwestie takie, które za komuny były zakazane, czyli wszelkie powieści zachodnie. Do Polski trafiły produkcje na przykład z Japonii, jak rodził się ruch mangi i anime i tak dalej, i tak dalej. Ja to pamiętam z dzieciństwa i bardzo było miło odświeżyć sobie tamte lata. Ostatnia część książki w zasadzie to czasy współczesne. Opowiadano w niej, jak wyglądają obecne konwenty. W latach 80. były to spotkania tam 100 osób, na których piło się piwo i dyskutowało się o powieściach hard science fiction. Obecnie Pyrkon to impreza masowa, na którą przychodzi 50 tysięcy osób. I te niewielkie społeczności jak gdyby cały czas tam są, ale towarzyszą ich spotkaniu także spotkania właśnie miłośników Azji, miłośników komiksów, miłośników filmów, a nie tylko powieści science fiction. No i oczywiście pozdrawiam Darka, który być może to ogląda, jest jednym z ojców chrzestnych w zasadzie tego festiwalu. Bardzo żałuję, że w tym roku nie udało mi się pójść, ale z historiami fandomowymi chociaż troszeczkę udało mi się zapełnić tę dziurę. To by było dzisiaj na tyle. Dziękuję za oglądanie. Proszę o subskrypcję i łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Dzięki bardzo, trzymajcie się ciepło, czytajcie. No i cześć.